Every man want a girl now.
Siema, jest dzisiaj ze mną Ciamajda.
Siema.
Smerfetka.
<laughs> Jak zimna pada.
Dobra, no. No dobra, jedziemy, dobrze będzie, no.
Czekaj, od nowa, od nowa.
To nie, ja nagrywam, ja tam pierdolę. Ja nagrywam. To jest tak, Ciamajda, e, Smerfetka, e, Osiłek, <laughs> no i ja.
Czekaj, czekaj, zacznij nagrywać, zamknij. Zamknij.
Druga perspektywa na kanale, kurwa, Wantera.
Dobra.
Jedziemy.
Czekaj, ja zacznę. Dobra, ja zaczynam.
Jedziemy na rajd, nie ma co się pierdolić.
Zamknij. Dobra, ja zaczynam.
<laughs> Siadać, kurwa.
Siema, jest dzisiaj ze mną Ciamajda.
Cześć.
Johnny.
Siema.
I Smerfetka.
Cześć.
No ale ja i tak to nagrałem, to tak będzie. Ja nie będę tego nagrywał drugi raz. Czekaj, bo nie mogę wsiąść. Jedziemy. Kogo to zwłoki tu leżą?
Dobra, jedziesz.
No ja.
Ty, auto jedzie, wsiadaj!
Auto, auto, wsiadaj.
Meteor spadł! A to kład jakiś.
Ty, auto. A nie, to tak. A my chcieliśmy na rajda jechać.
Bo na pewno tym autem go dogonię.
Dawaj tego kłada. To Ciamajda nim pojedzie.
Ale jak ten kład ucieknie?
Jebać tego kłada, jedziemy rajdować. Zostaw go. Nie ma czasu. Nie dość, że robiliśmy początek, początek kurwa dwadzieścia minut, to teraz jeszcze będziemy rajdować drogę dwie godziny.
To wszystko przez Ciamajdę.
No jasne, bo przyszedł na Bambika, <laughs> kurwa. On myśli, że jest w raście. Ty Osiłek, ale ty się też odżywaj tam, a nie, że ty teraz milczysz.
Ja to non stop, kurde, się odzywam, nie?
Bo to tak jest, jak my nagrywanie włączamy, to my milczymy, nic się nie dzieje.
No. A w ogóle gdzie chcecie rajdować? Na red?
Yy, między tak jakby Red a napromieniowana pustynia ta.
Tylko mnie już zabije.
A dużo to jest?
Yy, no to mnie zaraz też.
Co tu jest za silnik?
<laughs> Do setka?
Silnik Albo osiem.
O ja pierdolę.
Jutro dojedziemy.
Ale dokładnie to ja nie wiem, w którym to miejscu jest. Jadę na alkach.
No. O, jak chcecie, to do Johnny'ego możecie wbić. Nie, Johnny?
Co?
Do ciebie mogą bić.
<laughs> Mogą, jak chcą, to mogą wbić, nikt im nie broni, do ciebie tak samo.
A i dzisiaj będziemy kręcić jeszcze z Rasta rajdowanie. To nie, Wan Ter?
No, nowa seria.
No, nowa seria z Rasta będzie.
<laughs> Ty, zaczem tam dojedziemy, to pół godziny nagrania będzie.
Trudno.
Będę musiał, kurde, piosenkę wstawiać, kurde.
Ale możemy zrobić cięcie. Ale nie, bo to będzie odcinek za krótki.
No.
Tak żeby chociaż miało z piętnaście minut.
Tak w ogóle gdzie ty jedziesz, Hubert?
Nie wiem.
Ja.
Ja tu wcześniej jak grałem jeszcze sam wtedy za nim, to tu ja znalazłem taką fajny duży zamek był zrobiony, ale ja nie pamiętam, w którym miejscu to było. Był taki kanion jakby.
Interesująca... Tak.
Co nie? Moja wypowiedź była zawsze interesująca. Ja tylko żałuję, że ja wczoraj tego Rasta nie nagrałem.
A co było ciekawego?
No, nie byłeś z nami? W nocy?
No byłem.
No, pompa była jak chuj przecież.
No fajny moment, gdybyś mógł nagrać normalnie.
No, wiesz ile to by miało wyświetleń? Milion, kurwa. <laughs>
O to
O, to, a to, to takie jaka małe.
Ale to chcę.
Ale to jest garaż tam?
Jak chcesz, Smurfetka, jak chcesz, nie ma problemu. Mówisz i masz.
To przecież to. Ale to było rajdowane, to jest tylko garaż został.
Ja idę zobaczyć.
Mogłoby być. Ale niekoniecznie.
Widzisz? Popękane jest.
Ale mnie lagło.
Mnie też. To serwera było.
Ale jak? Aż mnie cofło, kurde.
Na pół metra?
No przebiegłem tam i wróciłem tu.
<laughs>
Patrz na to.
To jest na cztery to... Tak. Jesteśmy w środku.
Są, są itemki.
To jak ty tu weszłeś?
Z, z totemu.
To temu nie było.
Ale to jest puste.
Nie, są materiały.
A co, tu nie ma totemu czy co?
No, no najwyraźniej no nie ma. I to było rajdowane. I to wciul.
Ale to już nie mogę dalej otwierać.
Ale czapkę sobie wziąłem.
A tu nic nie ma już.
To jest już oblukane wszystko. To jest beton cały. Oni to odbudowali i sobie homa na pewno ustawili.
No.
Wez, wezmę olej, bo się przyda.
Do pieczenia.
No to nie mamy teraz rajdu, to to, tu robimy, ja robię tu cięcie i czekam na kolejną coś, jak znajdziemy.
Ja tu też zrobię cięcie.
No bo nie ma sensu, no bo będziemy teraz jeździć pół, pół, trzy, dwie godziny i szukać. To widzimy się po flashu. No, znaleźliśmy bazę, znaczy ze bazę znaleźliśmy. Ogólnie znaleźliśmy bazę do rajdowania, byliśmy po materiały na podbudowę. Będziemy się podbudowywać i rajdujemy.
No, dokładnie.
Trochę to zajęło, szukaliśmy to jakoś czterdzieści pięć minut.
No.
Bo to jest trzy dni po wipe'ie, a już wszyscy są powyburzani tu. Nie ma już kogo rajdować. Ale miejmy nadzieję, że coś tam będzie. Jedna z większych takich, co tutaj przeżyło niby. Ale Smerfetka, ja bym też poszedł z tobą. Bo on mnie nie wziął. E, poczekajcie na mnie.
<laughs>
Teraz ja nie wskoczę, bo mi C nie działa. Posuń się.
A gdzie? Na dach skakujemy czy gdzie?
Tak. No dach.
Będziemy, będziemy ją od dachu walić.
Fajnie, że mi kamień... Tak. <laughs> Fajnie, że mi kamienia zabrakło. Smerfetka, rzuć mi trochę.
My tu na bogato. Zna, znając życie, ja spadnę.
Ja nie mam budulca już.
Zabierz mu.
To tepnijcie się czy coś.
No właśnie, ja się tepam do niego. Na siłek akceptuj. Jestem głodny, dwanaście minut.
Smerfetka też tepaj.
Miejmy nadzieję, że tu coś jest.
O, chociaż jedna skrzynka.
Patrz, on się nie poddaje, on będzie się budował.
Nie, on już do mnie tepnął.
Aha.
To są dwa totemy.
Na dwa totemy, tak?
Na dwa totemy jest.
No.
Fajnie. To co, walimy?
To gdzie walimy?
A ja zrobię taniec godowy.
Patrz. Tutaj jest dwa, tutaj środek dwa. Ja bym walił tutaj.
Standardowo na środku mówisz, tak?
No.
O, tam ktoś na dole jest.
W to samo miejsce?
Co?
Albo te same sufity są. To chyba grę będę miał za cicho trochę. Tak coś mi się wydaje. dwadzieścia osiem sekund, ja umrę z głodu.
O, lol. Tam tego się nie uda zrajdować.
Coś chyba nie wejdziemy do środka. Panowie, ja tak widzę. No, jeszcze jeden.
Dobra, kto skakuje? Smerfetka, może ty schodź i zaplantuj.
Dawaj.
Umieram z głodu, no jaki żal.
Plantuj to szybko. Jest. Wielkie gówno.
Ta, paliwo tylko.
Jesteśmy bogaci.
Dobra, czekaj.
Uuu, bogactwo.
Dobra, już tego nie nagrywam przecież.
A już nie mamy C czwórek?
Nie.
No to nie nagrywam. No nic po odcinku, albo to wrzucę, albo nie wrzucę, nie wiem. Ale no ogólnie nie masz co wrzucić.
Aha.
To ile na to tak poszło?
Trzy.
Cztery. Cztery. Właśnie tak wyliczam.
Nie, no trzy poszły, jak cztery.
Cztery.
Sam się się rajdować.
No dobra, ale chyba ty masz tu oczy, tak?
Witamy po cięciu, doszło do nas, doszedł do nas Taksio i Flashbang.
Trzyma?
Nie ma.
No to plantujemy.
Na jedną.
<laughs>
Jak to nie jebnie, nie, ja się załamię. I chuj tego, jak tego zaraz wyjebie.
Dorobić.
No trzeba dorobić.
No zostaw to!
No po co on tu zdechował?
Plantuję.
Ja chciałem. Wykluczymy go z rajdu? Który to był? Ten, nie? Strzelmy tego kurwa jedna jedna.
Tamten. O, tam. Chyba za smefetką się
Odejdźcie stamtąd! Ej, Johnny, uciekaj do mnie!
No ale po co?
pykło. No.
Ej, spadłem na dół.
A, a.
Ej, idź coś jeszcze ze czwórki dorobi. Ja wiedziałem, że tutaj będzie.
Ja z Deto tutaj jestem.
Gratu <laughs> Gratulacje dla Smurfet.
Gdzie to?
No, Deto mam przy sobie.
To postaw deto może.
Okej.
Ej, teraz tak.
Jak kto ma homa w tej naszej bazie, tej, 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 takiej, tej.
Ja mam.
Weź tam i zrób coś.
No to tepaj się tam.
No to daj mi to, a nie.
To. No to chodź tu do mnie.
Dobra, widzimy się po cięciu. Witamy po cięciu.
Zapraszam na mój kanał.
Kanał Wantera w opisie.
Ja zmienię totem od razu.
Coś sądzę, że jeszcze dwie, coś, jeszcze jedna będzie. Nie, zamiast.
Dobra.
Niszczcie je. Ja jeden postawię od razu.
A tu są dwa.
No, są tu jeszcze w skrzynce dwa.
Suńcie się.
Dobra, bijcie to, ja będę stawiał.
Johnny idź. Są skrzynki. Tyle itemów.
Ej, bij totemy.
Patrz, Smerfetka, dobrze wybrałeś. Dobrze mówię, że tu tyle itemów jest.
Ja wiem!
Ty no, stary. Jesteśmy bogaci.
No kurwa.
W kamień.
Ej, wiecie co? Poszło.
Szkoda szczępić ryja.
Ładnie.
Ja pierdolę.
Dokładnie, tu nic nie ma.
No. A mówiłem, nie raj...
I co, ja to mam wrzucić?
Mówiłem, nie rajdujmy.
Aha.
Tu tyle itemów jest. Idź, Smerfetka. Derdusie.
To ja, ja więcej z wami już nie rajduję.
Dobra. Ja patrzę, a Johnny już rozbiera bazę, nie?
Dobra, ale ja to wrzucę.
Czyli to by poszło od, od jeśli chcielibyśmy od Gira.
A.
Flashbang bije te totemy.
Na pięć.
Na ile to cek poszło?
Do domu?
Dwie.
Siedem?
cztery plus dwa, sześć.
Ej, czekajcie, wy, wy, chcieliście jebnąć bazę, ej. Czekajcie, wyjebnęliście bazę, nie? No właśnie, wyjebnęliście bazę,
Ej, dobra, tepamy się do niego, dobra?
która nie miała...
Ja wyślę mu zaproszenie, jak zaakceptuje wszyscy do mnie. Szykujcie sobie do mnie ten.
Dobra, po, e, pożegnamy się, pożegnacie się.
No.
Do widzenia.
Cześć, siemanko!
Na razie.
Nara.
Bardzo udany rajd.
Zajebiście udane.